Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Querton, a to drugi odcinek z serii Zagrajmy w Inside. No i jesteśmy w jakimś tam pomniejszym budynku, w jakimś bloku. No i kontynuujemy naszą przeprawę. Próbujemy się stąd, myślę, wydostać albo dowiedzieć się, o co tutaj właściwie chodzi w całej tej grze tak naprawdę, można powiedzieć, no bo no zarys fabularny wygląda tutaj naprawdę ciekawie. Złowroga korporacja, która chce rządzić umysłem każdego człowieka. No brzmi to dość ciekawie, wygląda to dość niepokojąco. No a klimat tutaj naprawdę robi swoje. A więc idziemy i wspinamy się po drabinie, nie? A nie, przesuniemy sobie ją, żeby przejść na drugą stronę, okej. Można i tak, można i tak. No i tam widzę jakieś dziwne maszyny w tle. I widzę już martwych ludzi, co też na pewno nie wróży do... Co to miało być? Halo, halo. Aha, bo ja w to światło wszedłem tak dość niespodziewanie. Dobra. Jak rozumiem, cień. No nie wiem, czy zdążę. I teraz chwila, gdzie? Tam. Czy zdążę? Pytanie. Oczywiście, że nie zdążę. Kurde. O co tu chodzi? <laughs> Może ja się tam powinienem wdrapać? Może... Ale chwila, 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 chwila. Po co ja to tak naprawdę dźwigam? Przecież możemy sobie tutaj na spokojnie przejść chyba. I teraz możemy, myślę, przejść sobie z tymi zapalonymi rzeczami, żeby, no, musi być przecież prąd włączony, żeby ta winda zdziałała, czy cokolwiek to jest. A więc tak. Młody, uważaj, bo lecimy. Będzie groźnie. Dobra.
Biegniemy na maksa. No i lecimy i oby nas to coś już nie dorwało, obyśmy już tego czegoś nigdy nie spotkali, bo ciężko mi stwierdzić, do czego miałoby się to przydawać ludziom, którzy to stworzyli, jeżeli to są ludzie, bo mają przecież jakieś dziwne maski. Może to są jakieś stwory przebrane za ludzie, nie wiadomo, nie wiadomo, co nas tu będzie czekać. A tymczasem idziemy. O nie, takie deski, takich desek to ja nie lubię, więc chłopcze, przejdź przez to szybko i wejdźmy tutaj do tego budynku. No, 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 no. O, o. O, o. Problemy. Kłopoty, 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 kłopoty. Wybaczcie, ale się naprawdę skupiam w tym momencie. Dobrze, że gra wybacza te sekundowe opóźnienia. O nie. Dobrze, że my nie musimy podskakiwać. W sensie nie, żeby to był jakiś problem, tylko ja po prostu czasami zapominam. A, dobra, będziemy musieli. Boże, teraz spacja czy W? Chyba spacja. A patrzcie, tu są normalni ludzie. Ja jestem normalny. Jestem normalny. No dobra, czyli jednak ludzie. Co nie zmienia faktu, że te maski są naprawdę bardzo niepokojące. Okej, tutaj będziemy musieli się obrócić. No oni wszyscy wiadomo są kontrolowani, to jest po prostu test. No, ale jest to okropnie niepokojące, naprawdę no. Oj, wyjdź młody z tego okręgu. A teraz się nawet chyba ładnie pod koniec synchronizowałem. No. Okej. Oho, jest piesio, który ma wyłapywać defekty, że tak to ujmę.
Jestem normalny. Jestem normalny! Byłem normalny! Ja byłem w 100% normalnym chłopcem. Wywalone, lecimy po prostu, no. Młody, uciekaj! O, ja cię kręcę. Nie no, bez jaj, naprawdę? To są chyba jakieś żarty po prostu teraz, w tym momencie. Zgubiłem się! Tam miałem skakać pewnie, co? No pewnie, że tak. Kurczaczki pieczone. O ja cię. Dobra, młody, po prostu biegnij, nie zatrzymuj się. To jest moja rada. Ale kurde, tutaj na bank nie dobiegnę. Nie ma po prostu szans na to. No trzeba by się teraz porządnie zastanowić, jakby do tego podejść. A, wiem. Okej, dobra. No to piesio został wykiwany. Sorry, piesku. Ale IQ to akurat tutaj u ciebie nie za mocne. Jedziemy, <laughs> o nie. Wykorzystujemy człowieka. Ej, ale patrzcie na tło. Tam drzewa są. Wygląda to w miarę tak, no nie wiem, cywilizowanie, tak normalniej po prostu. Wychodzimy, bierzemy od razu pudełko, nie wiem na co się przyda. Ale... Aha. Tylko nie doskoczę. Aczkolwiek. A nie, bo to jest część po prostu. No to nie. Aha, dobra, wiem. Rozumiem. Jednak bierzemy pudełeczko z powrotem. Musimy zrobić coś innego. Idziemy do tyłu. Tylko ty to bierz, mój drogi. Bierz to, mój drogi, i tak. Ja sobie zostanę tutaj. Ja sobie zostanę tutaj. Okej. I tutaj się odłączę. To jest przerażające, że oni są realnie odłączani od rzeczywistości i od wszystkiego, od swojego życia. Kiedy <laughs> ktoś nie ma włączonego hełmu, to jest naprawdę niefajne, niefajne. No nie chciałbym tak. Dobra, oj, ten piesio tam dalej widzę.
Szczeka. Liczę, że wrócimy tam do niego, bo mu samotnie. Dobra. No, tu jest troszkę wysoko. I co tak? I teraz tak. Tam mamy, patrzcie. O kurde. O ja cię, teraz to jest w ogóle dziwne, bo my patrzcie jakby. Ho, ho, ho. Musimy tamtego gościa odłączyć. No, tylko my też spadliśmy, ale dobra. A, bierzemy to. No biedaczek zostanie tam już do końca. <laughs> O kurde. Okej, jestem, wybaczcie, ale telefon mi zadzwonił. Wracając, no lepiej, żeby nas nie zauważyli ci tutaj koledzy. Teraz tak. Tam jest woda. Tam jest woda. Tam jest kurczę woda. Szybciutko. I spadamy. Nie no, bez jaj, no kurde, no nie wierzę. Najgorzej, najgorzej. Najgorzej do tego podeszłem, jak się dało. Dobra, zostawmy go, zostawmy mnie tutaj. Nawet może troszkę bardziej w tą stronę popchnijmy. Bo ja się muszę zdążyć odłączyć i odlecieć, więc no to tak na maksa w dół. Dobra. Hop, sasaj, plum. Dobra, jesteśmy pod wodą. Mam nadzieję, że mnie tu żaden rekin albo inna pirania nie zje. Bo ta gra jest do tego zdolna. Dobra, płyniemy pod. A nie, myślałem, że tutaj możemy wpłynąć, dobra. Lekki fail zaliczony. Dobra. To może tą stroną. Coś się uda. Może coś jest pod wodą, ale nie. Widzę, że tutaj będziemy mogli sobie na spokojnie się wspiąć. Nie, okej, czyli kolejny mini fail. Jednak nie.
A to co my tutaj możemy zrobić? A, o, widzę, dobra, widzę coś, widzę coś. Coś, co może mi pomóc. Tutaj mianowicie widzę, że jest to taki element troszkę się wyróżniający do podciągnięcia. Ty się, młody, też lepiej wynurzaj, bo może ci braknąć. Dobra. Powietrza. I to co? Teraz tak, lecimy tutaj. I pyk, ciągniemy. Elegancko. Znaczy ciągniemy, pchniemy w wodzie. O, może tak będzie lepiej powiedzieć. Oj, naprawdę, powiem szczerze, że to moje małe marzenie, moim małym marzeniem jest uciec z tego miejsca, naprawdę. <laughs> Chcę już stąd po prostu uciec i nie wiem, trafić do miejsca, gdzie może ludzie nie są kontrolowani, jeżeli takie miejsce istnieje. Okej. No albo wiesz, chłopcze, zawsze istnieje druga opcja, możesz wybrać stronę zwycięzców, tak? Tylko nie wiem, czy jeszcze jest taka możliwość. Okej. Aha. Okej. No to co, jesteśmy tutaj na górze, to co, chyba w tą stronę pójdziemy. Czy jest klapka, możemy za nią chwycić? Możemy, tylko może nie od tej strony, może od tej bardziej. A, okej, dobra, to w bok trzeba przesunąć jednak. To nie wiem, wchodzimy. A, tu jesteśmy. No dobra. Okej. To co, ja mogę wejść? Zastanawiam się, czy ja czegoś tam nie ominąłem przypadkiem. Dobra, bo ja rozumiem, że musiałbym... Okej, tam przejść. Okej, czyli wiemy, gdzie mamy się kierować. W prawo. Bo tam jest przejście, no w tym momencie przez wodę zamknięte. Tylko zastanawiam się, czy ja czegoś tu nie przegapiłem przypadkiem. Czy ja nie mogę tutaj za coś, nie wiem, czegoś zepchać, jakiejś liny? Czy czegokolwiek. A nie wiem, czy ja mogę na przykład ten przycisk. Nie! Klikłem go źle. Utopię się. Na bank się utopię. To jest przecież pewne. Dopłyniemy? Dopłynęliśmy, okej. Elegancko. Okej, przeszliśmy dalej. To nie wiem, po co w sumie była ta klapka. Ciekawe. O, o. Coś niepokojącego słyszę. <laughs> O nie. Teraz tak, ja sobie mogę wziąć to, ale po co? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Czy to mi się może na coś przydać? Zastanówmy się. Bo tam jest ślepy zaułek, tak totalnie. Bo jak rozumiem, tutaj nie ma absolutnie nic. No nie, no tutaj nie ma nic. Więc i by się pewnie nic nie dało zrobić. No to wygląda na to, że musimy to gdzieś wepchać prawdopodobnie. Wbijamy tu. I teraz tak. No muszę przyznać, że pewnej ważnej rzeczy ewidentnie no nie zauważyłem. No dobra, mamy tutaj łańcuch. I możemy po nim elegancko wejść. I patrzcie, tam w tle w ogóle widzimy metro jakieś. Znaczy, no dobra, może nie metro, stację kolejową. I tam mamy, o kurde, pociąg przewożący ludzi! No bez jaj, że to była to pułapka. <laughs> No nie. Aha, no jasne, że była. To tak dość niefajnie. No dobra, miejmy nadzieję, że... Okej, to miejsce jest w miarę bezpieczne. I co mamy tutaj? Mamy niewolników, ale nie zdążymy. O. Kurczę, ja ich nie chcę nazywać niewolnicy, no ale w sumie... Czy się mylę, nazywając ich tak? No to w sumie to nie. Dobra. Okej, po prostu ciągle jedną strzałkę trzymam. No dobra, tylko kurde, bo tutaj muszę uważać strasznie z tym. Bo nie chcę zginąć. A to też takie niepewne. Ta rura, która nas osłania. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. No niebezpiecznie, niebezpiecznie. No i co, no chyba od razu po prostu tam do nich, do ziomeczków naszych przeskakujemy. Siemano, panowie. Widzę, że nie jesteście w zbyt dobrych humorkach. No nie.
Okej, musimy się tu ustawić. I dobra, tam widzę klapę. Tylko pytanie, czy zdążymy? I czy mnie w tym momencie... Dobra, nie zabiło mnie. Oho. Tylko patrzcie, tu już jest ten. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, młody, młody, młody! No, dobra. Mogło się to skończyć tragedią. <laughs> Znaczy, tak jak każde wydarzenie w tej grze, ale no. Dobra. Aha, dobra, tu mogę... A, jednak nie mogę normalnie przejść i się chłop wywalił. Tak dość mocno. Tu skaczemy i powoli schodzimy. Tylko nie przedobrzyj, Pinokio. Powolutku schodź. Bo jak się wywalisz, to no nie będzie fajnie, nie będzie, muszę przyznać, no. Będzie naprawdę cienko. No, tu <laughs> już wysokości duże, nawet ta wysokość duża jest już. Dobra, tam nie. W prawo. Mamy tutaj zawalone. No dobra, no to już jest metro <laughs> chyba. Nie wiem, czy mogę ufać temu światłu. Chyba nie właśnie. A dobra, bo to są psy. Się tak Limbo już mnie nauczyło, że wszystko jest kreaturą. <laughs> To... Nie no, bez jaj. A dobra, kogoś innego gonią. To znaczy, że... Ktoś tu jest? Ktoś naszego pokroju? Czy jest tutaj drugi przegryw? Aha, <laughs> no wiadomo, kto to jest przegrywem. I nie dobiegłem, dobra. I przegryw se nie dobiegł. Trzeba zanurkować i przepłynąć pod nim, ewidentnie. Dobra. Mógłbym czasami pomyśleć podczas tych ucieczek. No dobra, bo tak, ten pies, on umie pływać, wiadomo. To on płynie? A no jasne, że płynie. Tylko wiecie, nurkować. Chyba umie czy nie umie? Ciężko określić, tak. W każdym razie mamy czas na ucieczkę. No, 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 no! Dobra. Biegnij! I szybko! Szybko, szybko, szybko! No nie, no nie. Czemu ta gra mi teraz robi Little Nightmares? Nie!
A dobra, bo ja... Okej, bo ja musiałem wrócić tam. Kurde, myślałem, że ta gra mi robi Little Nightmares, że... Dobra. Jedna deska. I teraz druga. Znaczy no, teraz przechodzimy, wracamy. Tylko patrzcie, my sobie tu na nich elegancko poczekamy. Hehehe. Dawaj młody, dawaj młody, dawaj młody! Bo ja mam wrażenie, że ciebie to bawi. No. Dobra. I lecisz, lecisz, lecisz i mocno, no na maksa, na maksa, dawaj, dawaj, dawaj. Czemu? O, dobra. Masakra, tylko dobra, mnie jeszcze niepokoi jedna rzecz, że ja tutaj słyszałem, jak biegłem, no dziwne głosy. I to też mnie... No nie no. <laughs> Dokładnie tak jak w poprzednim odcinku i też gdzieś tak pod koniec odcinka, bo zaraz sobie skończymy, bo to myślę, że tak 30 minut to jest idealnie na tą serię. Wy też w ankiecie powiedzieliście, że też najbardziej lubicie te 30 minut. Ja też uważam, że to jest najprzyjemniejsze w oglądaniu. Przynajmniej w moim przypadku, jak gameplay trwa więcej niż 30 minut, to już też oglądam na przyspieszeniu. A tymczasem kogoś widzę. I no minus jest taki, że... Wow. O nie, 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 no bez jaj. O kurde. Dobra, chyba nie mamy innego wyjścia. Bierz kapsułę, młody, i... Chwila, tam się ja nie, czekajcie, bo ja troszkę nie ogarnąłem, jak tu wejść na to. Okej, w ten sposób. No i od teraz to ty będziesz penetrował morza i oceany, ale to dopiero w kolejnym materiale, słuchajcie. Jeżeli się wam spodobał, to bardzo się cieszę, możecie zostawić łapeczkę w górę. A tutaj się z wami pożegnam, do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.